W tekście na N G O kropka P L przedstawiam kilka tez, które moim zdaniem dowodzą tego, że my jako społeczeństwo obywatelskie powinniśmy szukać nici porozumienia z Karolem Nawrockim i szukać sposobu na realizację naszej agendy. Jednym z nich jest chociażby mój wynik osobisty w latarniku wyborczym. Oczywiście kandydaci, do których, do których jest mi najbliżej, osiągali wynik na poziomie osiemdziesiąt procent, a Karol Nawrocki ledwie na poziomie czterdzieści procent. Ale to świadczy o tym, że my mamy zbieżność poglądów w zakresie tych czterdziestu procent. A to oznacza, że jeżeli już my, inni przedstawiciele organizacji pozarządowych również mają zbieżny wynik, to na poziomie tych czterdziestu procent my możemy szukać porozumienia w kwestii realizacji polityk publicznych, ponieważ w moim przekonaniu udział, partycypowanie w sektorze pozarządowym to nie jest tylko kwestia posiadania pewnego światopoglądu, ale to jest również branie odpowiedzialności za to, w jaki sposób chcemy kształtować otaczającą nas rzeczywistość. I jeżeli w trakcie rządów Karola Nawrockiego, a potencjalnie nawet rządów PiSu i Konfederacji, my mówimy sobie nie, to nie są w ogóle ludzie, z którymi jesteśmy gotowi rozmawiać o czymkolwiek, to my się wypisujemy z tego współdecydowania. I ja wiem, że to nie będzie łatwe, ja nie twierdzę, że tu jak my przyjdziemy, powiemy, no panie prezydencie, chcemy z panem porozmawiać o przyszłości, nie wiem, edukacji, to on powie, no oczywiście proszę, usiądźmy tutaj. Może być trudno. Ja nie twierdzę, że to będzie jakby, będzie duża otwartość na współpracę z nami. Tylko my, jako strona pozarządowa, nie powinniśmy dawać się szantażowi moralnemu, w którym mówi się, jeżeli rozmawiasz z PiSem, jeżeli rozmawiasz z Dudą, jeżeli rozmawiasz z Nawrockim, to znaczy, że legitymizujesz ich na przykład reformy sądownictwa. Nie, to nie oznacza tego. To oznacza, że ja jako organizacja pozarządowa, ja jako człowiek sektora pozarządowego mam konkretne wyobrażenie tego, jak powinno funkcjonować państwo. I ja zrobię wiele, okej, to nie znaczy, że cel uświęca środki, nie zrobię wszystkiego, ale zrobię wiele, żeby dociągnąć do tego celu, żeby znaleźć przestrzeń na to, żeby zrealizować moją agendę.